Zwykle przed odcinkiem zapraszam Was do najlepszego serwera w Polsce, czyli Jurassic World Polska. Link macie w opisie. Dzisiaj rozmawiamy o Triceratopsie. Należy on do ostatnich nieptasich dinozaurów, które pojawiły się przed wymieraniem kredowym. Nazwa rodzajowa pochodzi z greki i oznacza twarz o trzech rogach. Przypominający pod pewnymi względami nosorożca, Triceratops stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych dinozaurów i najlepiej znanym przedstawicielem Ceratopsidae. Dzielił środowisko życia i stanowił zdobycz tyranozaura, choć nie jest pewne, czy te dwa dinozaury rzeczywiście walczyły ze sobą w sposób, w jaki się to często przedstawia na popularnych obrazkach. Funkcja kryzy kostnej i trzech wydatnych rogów twarzowych długo inspirowały do debaty. Tradycyjny pogląd widzi je jako broń służącą do obrony przed drapieżnikami. Jednak bardziej współczesne pomysły zauważają obecność naczyń krwionośnych na kościach czaszki Ceratopsidae, uznając, że bardziej prawdopodobne, że cechy te służyły identyfikacji, parowaniu się i wskazywaniu dominacji w grupie, jak poroża czy rogi dzisiejszych kopytnych czy chrząszczów. Długość Triceratopsa szacuje się do około dziewięciu metrów, a wysokość do około trzech metrów. Masę ciała zaś na dwanaście ton. Najbardziej wyróżnia się on swą wielką czaszką, należącą do najbardziej okazałych wśród zwierząt lądowych. Skóra Triceratopsa wyróżniała go wśród dinozaurów. Odciski skóry nieopisanego jeszcze osobnika ukazują, że niektóre gatunki mogły być pokryte przypominającymi włosy tworami, podobnymi do znalezionych u prymitywnego Ceratopsa psitakozaura. Tak się jeszcze wtrącę, nie psitakozaura, tylko psitakozaura, przepraszam. Choć Triceratops przedstawia się zazwyczaj jako zwierzę stadne, istnieją właściwie niewielkie dowody na stadny tryb życia tego zwierzęcia. Podczas gdy, gdy kilka innych rodzajów dinozaurów rogatych znanych jest z cmentarzysk zawierających kości od dwóch do setek, a nawet tysięcy osobników, dotychczas udo-, udemon-, co mi jest? Udokumentowano jedno cmentarzysko zdominowane przez kości Triceratopsa.
Triceratops był roślinożercą. Trzymał swoją głowę nisko, więc prawdopodobnie żywił się nisko roślino, rosnącą roślinnością. Choć być może potrafił powalać wyższe rośliny rogami, dziobem i masą ciała. Żuchwa i szczęka kończyły się głębokim, wąskim dziobem, prawdopodobnie lepiej przystosowanym do chwytania i zrywania niż do gryzienia. Kochani, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Przepraszam za moje jąkanie się, jednak ciągle się uczę, by mm, moje wypowiedzenie było bardziej dokładne. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i naprawdę będę się starać wrzucać filmiki codziennie z nowymi dinozaurami. Więc co? Zapraszam Was jeszcze raz do Jurassic World Polska. Yy, oczywiście link macie w opisie. No i co? Do zobaczenia! Pa, pa!